Nazywam się Michał Świątek i chciałem dać świadectwo. Zacznijmy może od tego, że takie miejsce jak to należy odwiedzać raz na milion lat. No ale zacznę po kolei. Od 3 dni nie piję alkoholu, ani nie palę papierosów. Ten jest tylko raz na milion lat. Podjąłem decyzję w swojej szczerości, aby rzucić palenie. Jesteście ciekawi pewnie, kim jest palenie. To nie ma znaczenia. Jakiś czas temu spotkałem dwóch żuli na ławce. Chciałem od nich podpalić papierosa. Jeden palił, drugi nie palił. Wziąłem od tego, co palił ognia i zapytałem tego, co nie palił, czy kiedyś palił. Mówi, że palił, ale nie palił. Zapytałem go, jak to się stało, że palił i nie pali. Powiedział, po prostu pewnego dnia podjąłem decyzję, by nie palić. Wszyscy, kurwa, jakie to jest proste. Ale to nie jest dla każdego proste. Trzeba mieć w sobie coś z kobiety, aby podjąć decyzję, że rzucam. Jak w tej piosence. Żałuję, że paliłem, a teraz nic mnie z tym paleniem nie łączy. Poszłam dalej. I will survive. To może zabrzmieć trochę seksistowsko. Tak odrobinę. Ale kobiety to bardzo specyficzne zwierzęta, które wymagają odpowiedniej tresury. Ja tu nagrywam, a tam się biją pod kościołem takie rzeczy. Mniejsza o to. Fajnie się biją. Wracając zaś do tematu, gdy idzie o tą tresurę, tutaj pewnie niektóre panie się mogły oburzyć, bo padło słowo kobieta. Dużo pań może uważać, że to słowo jest jakoś nacechowane negatywnie. No, to nieprawda. Kobiety... Nie przejmujcie się tak słowem kobieta, bądźcie kobietami. Friedrich Nietzsche powiedział, nie podchodź do kobiety z biczem. No, co prawda gość zbyt wiele w życiu nie poruchał, ale coś jest w tym zdaniu. Mężczyzna musi mieć bicz. Bo jak kobieta ma bicz, to ta relacja nie działa. Jak mężczyzna ma bicz, to nie jest nic złego. On wyzwala w kobiecie tą kobiecość, tę kobiecość. Ta kobiecość to pewnie to bicz. Myślę, że to słowo jest kluczowe, gdy idzie o niektóre kobiety. Ale to tylko raz na milion lat.
Podjąłem decyzję w szczerości o niepaleniu i niepiciu alkoholu. No ale rozmawiałem z kumplem i stwierdziłem, że sobie zapalę. Fajny chłopak, taki ogarnięty, dobrze ułożony. Nie wiedzieć czemu uważał, że jak dziewczyna zrobi mu loda, a później on ją pocałuje, to później jak on tam zejdzie ustami poniżej brzuszka, to ona może zajść w ciążę. No tak, to jest możliwe. Takie rzeczy się zdarzają. Nic nie jest skuteczną antykoncepcją. Nawet brak seksu. Na pewno kojarzycie Najświętszą Marię Pannę. No tak serio, co ona miała powiedzieć Józefowi? Był taki dobry i miły i kochany. A tutaj nagle przychodzi Duch Święty i niepokalane poczęcie jest, nie? No mniejsza o to. Niechaj będzie pochwa Lony. Ciekawe, kim jest Lona. Chwała ci, Panie. Oto słowo Świątka.